Ma być według pisma wyłączona z użytkowania. Co to znaczy wyłączona z użytkowania?
Budynek ma być wyburzony.
Jak to wyburzony?
Ale jak to wyburzony?
A kto podjął decyzję?
Proszę mnie nie nagrywać tutaj, no ale proszę, no to wie pani, ja jestem w tym piśmie, tylko tutaj, wie pani, mam te teczki, dostałam, bo to jest kilka budynków.
Nie nagrywam pani.
Mhm.
Kilka budynków będziemy Dąbrowa Górnicza wyburzać, tak? Budynków mieszkalnych.
Zasoby gminy, tak?
Tak, osoby są wezwane do aktualizacji dokumentów, bo my musimy wiedzieć, jaki jest stan na dzień dzisiejszy, no ile osób jest w mieszkaniach, prawda?
Rozumiem.
Ile jest w mieszkaniach, czy jest stopień jakiejś niepełnosprawności, jakie te osoby mają dochody.
Dobrze, ale proszę panią, ten budynek 1 maja 32 jest budynkiem, że tak powiem, prawdopodobnie wpisanym w rejestr zabytków, ponieważ jest tam nawet tablica pamiątkowa
Tak.
Uczczenia księdza.
uczczenia księdza.
Więc
Mało tego, ten budynek jest piękny, z cegły zdrowej, wie pani, przedwojennej.
ja to wszystko, ale mogę powiedzieć, ja na ten temat nie odpowiem na żadne pytanie.
Nic się po prostu tam nie dzieje.
Jestem osobą do kontaktu tutaj w tych pismach, ale po to tylko, żeby przyjąć te dokumenty, po prostu te wnioski o no.
I nie ma nikogo w Urzędzie Wydziału Polityki Społecznej i Mieszkaniowej wyżej niż pani, żeby się z nami dzisiaj skontaktowała. Chociaż poświęciła nam 10 minut, tak?
Bo ci państwo, mieszkańcy tego budynku, który jest we własności wspólnej wszystkich mieszkańców Dąbrowy Górniczej, to jest nasza własność, nie urzędu, nie urzędników, więc proszę nam powiedzieć, kto podjął decyzję, czy jest, gdzie są dokumenty, my chcemy...
Tak? Tak? Ja pani nie powiem, kto podjął decyzję. Ja pani nie powiem, kto podjął decyzję, bo ja nie wiem tego. Bo ja tego nie wiem.
A czy wobec tych budynków planowanych do likwidacji, czy też wyłączenia jest jakiś audyt, jakaś operat biegłego?
Ale to mnie proszę o to nie pytać. No musicie się pani skontaktować z panem Górskim.
No tak jak mówię, ja godzinę temu
No tyle. Ja rozumiem.
No ale sprawa jest bardzo tutaj ważna,
dzwoniłam tutaj do wydziału. Powiedzieli mi, że pan Górski jest na spotkaniu.
No.
Powiedzieli mi, że pan Górski do mnie odzwoni, a teraz okazuje się, że jego nie widać od jakiegoś czasu. No to nie wiem.
No on jest być może dalej na tym spotkaniu. Ja nie wiem, gdzie on...
Mhm.
ale ktoś jeszcze pracuje w tym naczelnika wydziale, tak? Bo to jest Wydział Spraw Mieszkaniowych.
To są... Ale to są tacy pracownicy, że ja powiem, tak, tacy jak ja.
Tam na górze, tam ci kierownicy, tam bo on jest zastępcą, a kto jest naczelnikiem głównym?
Ale ja... Pani Natalia Wierzelewska.
No i pani Natalii nie ma Wierzelewskiej.
Już dzwonimy na sekretariat.
Bardzo dziękujemy, bardzo, bardzo dziękujemy.
No to bardzo prosimy z panią Wierzelewską Natalią o rozmowę.
Pani Natalia Wierzelewska, naczelnik Górnictwa.
Ponieważ ci mieszkańcy wiele lat mieszkają, zamieszkują ten budynek przy ulicy 3 Maja 22, 32,
1 maja 32.
1 maja 32 zamieszkują i nagle przed świętami otrzymali takie życzenia w postaci, że mają się pakować, jakieś załączniki wpisać i ci ludzie nie wiedzą, dokąd się ich wykwateruje, bo miasto podjęło decyzję o wyburzeniu kilku budynków mieszkalnych, które to budynki są w naszej własności, wszystkich
Dzień dobry Państwu. Mamy dzisiaj Wielki Czwartek, ale nie dla wszystkich. Nie dla wszystkich.
Czy jest pani naczelnik?
mieszkańców. Nie widzieliśmy ani na sesji Rady Miejskiej, ani w projektach uchwał tej decyzji.
Nie ma pani naczelnik.
Nie ma pani naczelnik.
Nie ma pani naczelnik.
A jak się nazywa jeszcze raz?
Natalia Wierzelewska.
Pani Natalia Wierzelewska nieobecna w pracy. Pan naczelnik Górski nieobecny w pracy.
A co to znaczy nieobecny?
Kto jeszcze?
Jeżeli jest na spotkaniu, to znaczy, że jest obecny w pracy.
Ale jest na spotkaniu, trwa spotkanie tutaj na terenie Urzędu Miejskiego pana naczelnika. Z kim pan naczelnik się spotkał? Z kim to trwa to spotkanie? Pana naczelnika Górskiego?
Pan naczelnik mi się nie tłumaczy, gdzie wychodzi na spotkania i z kim.
No ale ma sekretariat i sekretariat nam może powiedzieć, że pan naczelnik w czasie godzina 14:30 do 15:00 jest zajęty na spotkaniu z delegacją na przykład, nie wiem, z Korei którejś. Ale my prosimy o informację, kiedy skończy spotkanie, żeby był dostępny dla mieszkańców w sprawach mieszkaniowych, gdzie ludziom grozi eksmisja po prostu. Eksmisja im grozi, bo oni mieszkają w warunkach, które przyjęli.
Ja oddam panią na sekretariat, dobrze? I pani zapyta sekretarki, kiedy będzie pani naczelnik, kiedy będzie pan Górski.
Dobrze. Dobrze, bardzo proszę. Bardzo proszę.
Aniu, ja oddam ci tutaj panią.
Sprawy mieszkaniowe jesteśmy na takim stanowisku.
Proszę.
Czy można głośno mówiący mieć? Bo ja nie mogę do ucha przyłożyć. Głośno mówiący.
Halo?
Halo? Halo, nie słyszę pani. Czy może pani przyjść na stanowisko 22 tutaj do urzędu, do Lady, do nas, Stowarzyszenie OKOPZN. Przyszliśmy w sprawie budynków, które mają być wyburzane, likwidowane, wyłączane. Oczekujemy tu na panią. Proszę tu podejść na stanowisko 22, Urząd Miejski. Jest okres świąteczny, wszyscy są zajęci przygotowaniami do świąt, a tutaj Urząd Miejski wysyła mieszkańcom budynków we własności gminnej życzenia na święta w postaci pakowania się i opuszczania mieszkań w związku z planowanym wyłączeniem budynków
Sekretariat. No dobrze.
Będziemy wczytywać się w te paragrafy, które tutaj pracownicy Urzędu Miejskiego włącznie z naczelnikiem górskim wystosowali do mieszkańców w okresie świątecznym, przedświątecznym. I tutaj krótka jest informacja, że mieszkańcy powinni składać tych budynków przeznaczonych do wyłączenia. Nie rozumiemy tego pojęcia. Będziemy to wyjaśniać. Przeznaczonych do wyłączenia. Budynki przeznaczone wyłączyć z użytkowania. Postanowili. Informujemy, że budynek, w którym pani zamieszkuje, planujemy wyłączyć z użytkowania. Tak sobie tutaj urząd informuje przed świętami mieszkańców naszej własności, wszystkich mieszkańców Dąbrowy Górniczej, budynków, króciutko. I w związku z powyższym ci mieszkańcy powinni pisać jakieś prośby o nowe mieszkania, bo ich się budynki wyłącza. Myśmy wraz z Moniką Sękowską inwentaryzujemy w dalszym ciągu te budynki i ten budynek przy ulicy 1 Maja 32 dokładnie zinwentaryzowaliśmy. Tam miała miejsce awaria bardzo poważna i bardzo poważna naprawa, czy też modernizacja tego budynku i został wręcz przeprowadzony w tym budynku remont, o którego koszty zapytaliśmy do dnia dzisiejszego. Nasze stowarzyszenia nie otrzymały informacji na temat i częstotliwości tego remontu oraz ile ten remont mieszkańców, nas mieszkańców, bo przecież to z naszego budżetu się ciągle Miejski Zarząd Budynków Mieszkalnych dofinansowuje milionami złotych, kosztował. Budynek jest po remoncie kanalizacji również, jakiejś tam sieci wodnej i tam zamieszkują dwie rodziny. Matka wychowująca troje dzieci, z trojgiem dzieci, jedno dziecko jest, no mogę, mam uprawnienie od mamy, niepełnosprawne i te warunki zostały dzięki naszym interwencjom w tym domu, budynku przywrócone, więc tym bardziej nie rozumiemy tekstu pisma. Będziemy żądać audytów tych budynków, które się przeznacza w Dąbrowie Górniczej, która to Dąbrowa Górnicza nie prowadzi żadnej polityki mieszkaniowej. Polityka mieszkaniowa w naszym mieście leży. Myśmy odkryli i w tym budynku 3 pustostany na parterze. Są to lokale użytkowe, czyli budynek mógłby sam się finansować.
Budynek jest opisany, sfilmowany, wszystkie jego zakamarki przez nas wraz z Moniką Sękowską, żeśmy tego dokonały i mamy wiele argumentów na to, aby wycofać, aby wywrzeć presję na urząd, aby ten budynek zachował. Tutaj Monika podpowiada mi, że jest on wpisany do rejestru zabytków, więc tym bardziej procedura wyłączania budynku zabytkowego jest bardziej skomplikowana aniżeli taki kaprys. Poza tym to nasi radni tej Rady Miejskiej powinni podjąć decyzję. Będziemy się łączyć z radnymi i tego okręgu i będziemy pytać o informacje. Chcemy ich poruszyć, bo mimo że kadencja ich już się kończy, to cały czas do dnia wyborów są zobowiązani pełnić swoją służbę. I wielokrotnie z radnymi, wraz nawet z posłem, interweniowaliśmy w tym budynku, który został, można powiedzieć, doprowadzony do stanu jako takiego technicznego. Jeszcze wymaga, owszem, nakładów, ale jest to budynek do kontynuacji użytkowania i my, mieszkańcy, absolutnie w taki sposób, jak tutaj sobie pozwalają urzędnicy miejscy, my w taki sposób nie życzymy sobie zarządu nad naszą własnością. To jest nasz dorobek i nasza własność wszystkich mieszkańców. Monika, proszę, wypowiedz się. Jak tutaj nas traktują?
No jak nas traktują? No traktują nas.
Co pan naczelnik, bo dzwoniłaś do pana?
No pan naczelnik, zadzwoniłam do sekretariatu, powiedziano mi, że pan naczelnik Marcin Górski jest na spotkaniu. Spisali dane, informacje, jaką chcę uzyskać. No to przyjechaliśmy, tak?
Tak.
Godzinę później, no bo ileż może to spotkanie trwać.
Tak. Ponieważ naczelnik obiecał wyjaśnić tą sprawę, obiecał zadzwonić do Moniki Sękowskiej, nie uczynił tego, w związku z tym przyjechałyśmy osobiście do urzędu i w urzędzie okazuje się, że no w zasadzie w tym wydziale nie ma pracowników.
Tak. Nie ma pracowników.
O, jest może pani któraś. Czy jest pani z tego wydziału już przyszła? Nie przyszła. To proszę w wolnej chwili zapytać, czy przyjdzie, bo my też jesteśmy zapracowane.
No i co? No i czekamy, tak? Czekamy. Okazuje się, że nie ma ochoty nas nikt przyjąć, tak? No nie ma ochoty. Tak? No jak to inaczej nazwać?
No, obowiązkiem jest.
No obowiązkiem jest, no ale
I dewizą ponoć tej tutaj włodarzy.
Dąbrowa Górnicza, tak, razem z mieszkańcami wasze Te propagandowe nazwy razem z mieszkańcami.
<laughs> Jak to? Jeszcze te liderka, a liderka.
A o dzień dobry Dąbrowo, a liderka niezałatwionych spraw pani Bożena Borowiec.
Wszyscy liderują.
Chodź jeszcze pójdziemy zapytać się o tą prezydent, bo mamy gdzieś tam podejść, zapytać się, bo w innym okienku pani prezydent.
Aha, trzeba dokończyć, ale tu mamy, oczekujemy na pracownika wydziału, którego naczelnikiem jest pan Górski.
Tak, zastępcą, a mamy się spotkać z głównym naczelnikiem, tak? Jakie to było imię i nazwisko? Jeszcze raz, ale zaraz się sprawdzę.
No, rozdział tutaj obowiązków jest ogromny w tym urzędzie, także trudno jest zwykłemu człowiekowi się orientować.
Jest jakaś pani?
Natomiast my wiemy, czego chcemy. My na pewno nie chcemy takiego zarządu nad budynkami mieszkalnymi we naszej własności. Tak. Jest pani?
Proszę kobieta dzwoni
Czy jest pani?
Pan Górski będzie o godzinie 13.
Będzie, przyjmie nas, tak? Pan Górski. O godzinie 13.
13. Czyli o 13 możemy tutaj przyjść, jesteśmy i zostaniemy przy... Dobrze. Dostaliśmy informację.
Że naczelnik będzie o godzinie 13 i nas przyjmie.
O godzinie 13 będzie naczelnik i nas przyjmie, i nas przyjmie.
O 13, czyli zostawiamy znowu obowiązki rodzinne i te przedświąteczne przygotowania, bo pan naczelnik o 13 nas podejmie.
Więc tak. Tak.
Będziemy tutaj.
Poświęcimy, tak. Poświęcimy przecież ten czas. Nie pierwszy, nie ostatni raz pewnie.
Będziemy tutaj. Bo to jest niedopuszczalne, żeby ludzie przed świętami, mieszkający wiele lat w budynku przy ulicy 1 Maja 32 w Dąbrowie Górniczej, otrzymywali krótkie, trzyzdaniowe pismo na temat, że budynek, w którym mieszkają od lat, będzie wyłączony.
Nie jest nie do... Tak. 32. Tak. Tak.
Nie rozumiemy tego pojęcia, będziemy je wyjaśniać, że będzie wyłączony z użytkowania. Chcemy widzieć te audyty, te biegłych opinie oraz w międzyczasie będziemy się łączyć z radnymi.
Tak. Tak. Mhm.
Być może któryś jest osiągalny, bo przecież oni też blisko. Wszyscy radni są blisko z mieszkańcami do dyspozycji.
Tak. Tak.
Wykorzystamy to i sprawdzimy te ich motta, te ich dewizy, jacy to oni są dla nas uprzejmi. Musimy widzieć opinie rzeczoznawców biegłych, które stwierdzają, że budynki, bo tutaj pani nam krótko powiedziała, że kilka budynków, które są naszą własnością, będzie wyburzone, planuje się wyburzyć.
Bo działa. Tak. Ma być zburzą? Wyburzyć. A my robimy przecież od tylu miesięcy inwentaryzację i wiesz, jak wyglądają te budynki.
Tutaj, proszę państwa. A my inwentaryzację prowadzimy i rozmawiamy i doskonale wiemy, jak te budynki wyglądają, że też są zabytkowymi, jak Piłsudskiego, przy Piłsudskiego, zabytkowe budynki, tyle lat działające niestety w zaniedbaniu prowadzonym przez ten zarząd MZBM-u.
I jak te... Dokładnie. O, takiego.
My nie chcemy takiego zarządu absolutnie.
My chcemy prawidłowej polityki mieszkaniowej, chcemy mieszkań dostępnych, mieszkań na każdą kieszeń, wsparcia młodych ludzi, rodzin młodych, matek samotnie wychowujących dzieci.
Tak.
To jest zadaniem miasta, tych wydziałów wszystkich i tych zatrudnionych wraz z Radą Miejską.
Osoby niepełnosprawne, tak, tak.
I no, będziemy prowadzić naszą działalność w dalszym ciągu, ponieważ nie ma naszej zgody na tego rodzaju traktowanie ludzi.
Nie zgadzamy się.
Traktowanie ludzi. Przed świętami im się mówi: pakuj walizki, pisz pismo i może cię na Łączną tam jakoś dokwaterujemy w kanciapie.
Tak. No. To nie są żarty, drodzy Państwo. To nie są żarty i nie zostawimy tego.
Wiele mieszkań tam jest tak, ale to jest wynik zaniedbania, więc my będziemy to sprawdzać, te ekspertyzy biegłych, które powodują, że taką decyzję podjęto i kto decyzję podjął, bo decyzję powinna podjąć Rada Miejska.
Oczywiście. Tak.
Jesteśmy na każdej sesji Rady Miejskiej, czytamy te ich druki, te projekty uchwał i w żadnym z nich nie ma informacji o jakimś planowanym wyłączeniu budynków.
Tak. Tak, budynków, drodzy Państwo.
Znowu komunikacja urząd, urzędnicy, radni do mieszkańców, z mieszkańcami jest zaburzona w mieście.
Do wyburzenia są.
Proszę bardzo, codziennie macie Państwo potwierdzenie tego, jak oni współpracują z nami, jak my wcześniej jesteśmy o czymkolwiek informowani. Gdyby mieszkańcy tych budynków nie przekazali nam pisma, nie wiedziałybyśmy nic, zobaczylibyście Państwo tylko buldożery pewnego dnia i właśnie nieszczęścia, jakie sprawia tutaj urzędnik mieszkańcom.
Nie, dokładnie.
To są nasze budynki, wszystkich mieszkańców, nasza własność, a oni są czasowo powołani tylko do zarządu i tego zarządu nie akceptujemy i staramy się to zmienić. Nic o nas bez nas. Dobra, kochani, musimy się rozłączyć, bo będziemy dzwonić do radnych. Albo ja dzwonię, a ty kontynuuj live'a.
Tak.
Może tak zrobimy.
Dobrze.
Dobra? No to dobrze, to sobie wyjdziemy z urzędu, ponieważ naczelnik urzędu ani jego pracownicy nie są dostępni dla mieszkańców.
Idziemy sobie do godziny 13 musimy się wstrzymać. No mamy 45 minut.
Właśnie tutaj sprawdziłyśmy, jak to wygląda.
5 minut, aż nas przyjmie, mam nadzieję, pan naczelnik Marcin Górski.
Przekazał informację wcześniej. Monika Sękowska dzwoniła do naczelnika i prosiła o informację na ten temat, ponieważ ludzie nie przeżyją normalnie świąt.
Niedopuszczalne. To jeszcze wrócimy.
Ludzie nie śpią po nocach, bo takie życzenia na święta dostali, że ich budynek będzie wyłączony.
Życzenia po prostu, no cudowne życzenia. Już naprawdę nie mogli się...
To jest skandal, żeby tak traktować ludzi i to ludzi w trudnej sytuacji, bo są to osoby, które mieszkają w lokalach komunalnych, socjalnych.
Nie, przedłużenie jest darmowe, już to nie wyjaśni, nie.
Są to osoby o niskim budżecie, samotni, starsi, niepełnosprawni i tym osobom najbardziej należy się nasza pomoc i wsparcie i to czynimy.
I W końcu zrobili nam w końcu instalację.
Na razie, kochani, się rozłączam. Powrócimy do tego live'a.